Energia ze słońca pozwala naturze budzić się do życia, a ta, która tworzy się między ludźmi, umożliwia realizację wielkich celów. Wzajemne zaufanie i wymiana doświadczeń to podstawy, na których zbudowaliśmy Energy5. Dzięki zaangażowaniu naszych pracowników realizujemy wyjątkowe projekty, które napędzają produkcję energii odnawialnej. Projektujemy i produkujemy konstrukcje fotowoltaiczne dla inwestorów i wykonawców inwestycji fotowoltaicznych. To unikalne systemy wolnostojące, dachowe, elewacyjne i wiaty samochodowe AUTOBOX. Naszą aspiracją jest dostarczanie najtrwalszych i najbezpieczniejszych mocowań do modułów fotowoltaicznych. Jako pierwsi w Polsce otrzymaliśmy krajową ocenę techniczną. Do produkcji systemów fotowoltaicznych wykorzystujemy najtrwalsze surowce, odporne na korozję i agresywne warunki środowiskowe. Stosujemy wyłącznie innowacyjne rozwiązania techniczne i technologiczne. Nieprzerwanie poszukujemy nowych rozwiązań. Prowadzimy liczne badania i testy. Trwałość naszych rozwiązań potwierdzają certyfikaty wydane przez niezależne jednostki badawcze, takie jak Instytut Techniki Budowlanej czy Instytut Mechaniki Precyzyjnej. Posiadamy własny dział projektowy. Wyróżniamy się tym, że każdy system dobieramy indywidualnie, dzięki czemu nasze konstrukcje są zoptymalizowane pod kątem układu modułów. Nasi klienci mogą liczyć na naszych ekspertów na każdym etapie inwestycji. Niezależność produkcyjna oraz potencjał naszych inżynierów umożliwiają nam realizację wymagających projektów. Współpracujemy z wiodącymi jednostkami badawczymi, konstruktorami i producentami pokryć dachowych. Wymieniamy doświadczenia z instalatorami. Skupiamy się na dialogu, by jak najlepiej dostosować się do oczekiwań klienta. Wykwalifikowana kadra, indywidualne podejście projektowe oraz rozbudowane zaplecze badawczo-rozwojowe pozwoliły nam zdobyć przewagę i zaufanie ponad 600 znanych klientów na terenie Europy Środkowo-Wschodniej. Nie boimy się nowych wyzwań. Nasza wiedza i doświadczenie dają nam energię do działania. Energy5. Dostarczamy konstrukcje do mocowania modułów fotowoltaicznych.